Zapraszam do kolejnego filmu serii Przegląd Rowerów. Mamy szóstego lutego dwa tysiące dwunastego roku, więc jeżeli oglądasz ten film do dwóch tygodni, to myślę, że te propozycje są aktualne, później już nie bardzo. Natomiast przejrzymy sobie dzisiaj rowery full. Muszę Wam powiedzieć na wstępie, że one sporo zdrożały. Dawno nie było takiego, takiego zastoju, żebym nie mógł znaleźć roweru do półtora tysiąca, który byłby w fajnym stanie i który warto byłoby kupić. Także mamy dzisiaj rowery. Rozpoczynamy nasz przegląd. trzy, dwa, jeden. Zobaczcie, mamy tutaj rower No Limit. Amortyzator X C M. Jest to najtańszy full w zestawieniu, który udało się znaleźć. Także no X C M to nie jest jakaś górna półka amortyzatora, aczkolwiek ma hamulce hydrauliczne, więc to jest jak najbardziej na plus. Ma korbę na Hallow-Techu, to jest też na plus. Ma dosyć dużą ramę, więc myślę, że tu bidonówka wejdzie. Prawdopodobnie nie ma osi na szybko zamykaczu, znaczy na tej zamkniętej osi ma właśnie ten szybko zamykacz, natomiast to musicie zweryfikować po swojemu. Eliksiry są to hamulce z tworzywowymi tłoczkami, także powiedzmy średniej klasy. Shimano są troszeczkę lepsze, bo te tłoczki jednak mają metalowe. Widać na pewno jakieś wgniecenie na ramie, więc to jest minus. Natomiast no, cena jest też jaka jest i to jest tańsza propozycja po prostu dla osoby, która jednak chce mieć wahacz, no i chce mieć fulla z pełną amortyzacją. Zobaczymy sobie jeszcze na opis. Przód Suntour, D T Swiss z blokadą, damper, także taki też średniej klasy, w miarę fajny korba, Shimano Deore, przerzutki na X-Techu, dobry osprzęt. No w tej cenie myślę, że jak na fulla, to co jest obecnie na rynku, to jest bardzo fajna propozycja. Przechodzimy sobie do kolejnego roweru. Tutaj też macie rower klasy budżetowej. I zobaczcie, ma on już coś troszeczkę lepszego. Manitou Axel bodajże przedni amortyzator, też w miarę dużą ramę. To nie jest nic firmowego, więc to jest rower, który no po prostu będzie, będzie poprawny, tak? Nie będzie jakoś super dobry, przerzutka Acera, więc osprzęt gorszy niż w tamtym. No z przodu jest Deorka, więc całkiem spoko. Mamy tutaj hamulce niestety już nie hydrauliczne. Natomiast też jest to rzecz budżetowa. Będziemy iść w coraz droższe rowery, tysiąc czterysta złotych. Zobaczymy sobie jeszcze tutaj opis. Manitou Axel, czyli dużo lepszy amortyzator niż w tamtym, dlatego jest trochę gorszy osprzęt. W odniesieniu do ceny Shimano Alivio, zębatka Truvativ, czyli korba na Octalinku. Standardowo była z Truvativem. Hamulce Hayes, mechaniczne.
No nie powiedziałbym, że lepsze niż tanie hydrauliczne, aczkolwiek obręcze niby nowe, to jest, sen-, jest szansa, że nie będą pogięte. Piasty Joytech też nie należą do takich super wytrzymałych. Natomiast też jest to ciekawa propozycja, tak? No nie jest to rower za pięć sześć tysięcy, a więc nie można wymagać od niego cudów. Fajna propozycja względem ceny. Potem mamy rower Carrera Banshee w bardzo rozsądnej cenie, bo Bansheeki to już są takie dosyć fajne te fule, powiem Wam szczerze. No i jest tutaj pole do popisu. Chciałem zobaczyć, jaki tu amortyzator jest. Osprzęt SRAM, czyli troszkę mniej kompatybilny z elektryką. Natomiast X-Fusion Damper daje radę, to nie musi być coś superowego. Zobaczymy sobie jeszcze w opisie markowo obręcze. Szkoda, że przednia i tylna jest w innym kolorze, aczkolwiek komponuje się w miarę to z tym rowerem. No i przejdziemy sobie, co za tysiąc pięćset złotych możemy kupić. Amortyzator przedni Suntour Duro, czyli taka średnia półka, nie jest to Manitou, nie jest to Fox, nie jest to RockShox, ale jest to lepiej niż Suntour X C M, X C R, taka średnia klasa. No rower myślę, że adekwatny do ceny. Jeszcze zobaczę, jakie ma hamulce. O, słuchajcie, z hydrauliką jest. To jest spoko. W tej cenie to jest spoko. Szkoda, że tak mało tych zdjęć i nic fajnego na nich nie widać. Jest ze SRAMem, także SRAM często działa w odwrotną stronę niż Shimano. Także trochę jest to gorzej wyregulować, aczkolwiek też się oczywiście da. Rama jest w miarę fajna. Myślę, że skrzynka na bidon się nie nastawiajcie, że tu wejdzie skrzyneczka jak najbardziej. Wszystkie Carrery mają pootwierany wahacz tylny, więc wszystkie silniki tu wejdą. No i z przodu oczywiście większa tarcza pod jakiś fajny zestaw. Dobra, to był trzeci rowerek. Teraz mamy Impact. Rowerów jest dzisiaj dużo, więc zobaczcie, jakiego fajnego highbike'a wybrałem i on chyba też jest na odkrytym yy, z tyłu zamykaczu. Te highbike'i często były właśnie kompatybilne z większością silników. Mamy tutaj również RockShoxa, przedni amortyzator, więc coś dobrego, jeżeli się nie poci, to też warto. Cena jest, myślę, że fajna. Rower na pewno nosi ślady zużycia, więc będzie trzeba go dokładnie zweryfikować. No na pewno nie jest to rower nowy, bo są to rowery do jazdy w terenie, tak jak każdy full. No i trzeba dokładnie zweryfikować stan. Shimano S L X, więc bardzo dobrej klasy osprzęt. Tu już powolutku idziemy sobie w górę. Fox oczywiście damper. Przedni amorek jest RockShoxa, także tu już macie półeczkę taką bardzo premium. Oczywiście też skrzynka, raczej bidon tu żaden nie wejdzie. Rower jest w, przez tą poprzeczkę tutaj pod si-, pod siedzeniem jest trochę większy, także no też fajna propozycja do elektryfikacji.
Znalazłem Wam nawet dzisiaj konę Stinky, słuchajcie, w dobrych pieniądzach i to jest Stinky sześć, więc to jest kona wzmocniona. Zobaczcie, jaki fajny sprzęcior. Ta kona za chwilkę się sprzeda i ona jest na dużych tarczach. W tej cenie naprawdę warto wziąć. Jest stosunkowo młoda ta kona, także nie będzie jakaś bardzo, myślę, że wyskakana. Tarcza jest do wymiany, no ale słuchajcie, tym ktoś skacze, więc to są rowery takie do raczej do tyrania. Więc trzeba się nastawić. Stan opon nie używamy w założeniach dawno. Trochę tak bez sensu ten opis. Stan roweru. Rama jest lekko porysowana, do wymiany jedynie przednia tarcza. Amortyzator niedawno serwisowany. To jest duży plus. Jak ktoś serwisował amortyzatory, to jest mega fajnie. Zobaczcie, jak ładnie się ta kona prezentuje na tej dużej tarczy. One mają bardzo fajną geometrię przez pochylony przedni wahacz, mają większy rozstaw. No i tak to się zupełnie inaczej prowadzi niż zwykły rower. Dla mnie geometria jest super do pośmigania. No i tu oczywiście też skrzyneczka, rama nie jest za duża. Natomiast trochę ogniw to wejdzie, macie szansę zrobić rower bardzo komfortowy, z pełną amortyzacją, na dobrych hamulcach już, bez jakichś większych modyfikacji, tu samą tarczę trzeba zmienić. Macie markowy amortyzator i Fox Vanilkę damper, więc za dwa osiemset brać i się nie zastanawiać. Sam amorek tylny kosztuje ten Fox Vanilla około tam siedmiu ośmiu stówek. Przedni też mniej więcej dużo, więc to jest rower fajny. To jest najlepsza okazja, którą dzisiaj znalazłem, także polecam się interesować. Merida Trans to jest też rower klasy full. Duża rama, fajna. Ja mam, słuchajcie, niestety telefon, który mi troszeczkę przeszkadza, przerzuca czasami zdjęcia, bo muszę to nagrywać. Macie tutaj Manitou Black, bardzo dobrej firmy amortyzator, dużą tarczę z przodu, macie hamulce hydrauliczne, macie dość duży trójkąt, który możecie wypełnić. Nie wiem, czy tu największa bidonówka wejdzie, ale ta mniejsza siedemnastka na pewno. Możecie fajną skrzynkę tu sobie zbudować. No i macie pełne zawieszenie przód, tył. Macie hamulce Magury, jeżeli się nie mylę, także dosyć dobrej jakości. No i fajnie, że jest ten Black. To jest jednak dobry amortyzator, jak jest nieprzetyrany, to Wam na pewno posłuży. Tu mamy damper Manitou Swinger, więc też bardzo dobrej klasy. No zobaczmy sobie jeszcze opis tego roweru. Rozmiar M, amortyzator, skok, bardzo fajnie, że jest ponad sto. To się nadaje do komfortowej jazdy, przerzutka tył SRAM. Także ham, yy, przerzutka przód, no Deorka super, że jest coś firmowego, hamulce Magura Louis.
Piasty D T Swiss też nie są złe wcale. D T Swiss raczej taka średnia firma, ale bardzo spoko. Opona przód jest szeroka, więc jak jest w dobrym stanie, nie będzie trzeba zmieniać. No waga też całkiem spoko, bardzo fajny rower. Myślę, że nie tylko osobiście jest odbiór, no trójeczkę trzeba za niego położyć, więc jakiś tam fundusz kosztuje. Rowery są w różnych cenach, nie tylko drogie. Później zejdziemy sobie też na tańsze propozycje. Tu jest na przykład coś za półtora klocka, natomiast to już jest rower sztywny, ale też z RockShoxem, z RockShoxem chyba Judy na, yy, z przodu, także całkiem fajny sprzęcior. Dobrej jakości S L X przerzutka, osprzęt na X-Techu, korba na Hallow-Techu. To jest taka, taki hardtail, oczywiście hamulce hydrauliczne, przednia tarcza do wymiany standardowo. Natomiast w fajnym to jest stanie. Jak na hardtaila chcecie się przesiąść, to bardzo ciekawa propozycja. Nie każdy musi szukać fulla. No i sobie przejdziemy do kolejnej propozycji. Tu mamy K H S-a fulla. To jest full też budżetowy z RockShoxem Judy właśnie na przodzie, to myślałem o nim. Yy, hamulec hydrauliczny, no i mały skok damperka, więc tu tylko pewnie skrzynka wejdzie, ta rama nie jest za wysoka, aczkolwiek może mała bidonówka. Zobaczymy, zobaczymy jak ktoś to kupi i do nas przyśle, to będziemy dokładnie mierzyć. Myślę, że fajna propozycja w tym budżecie z markowym przednim amortyzatorem. Musicie zobaczyć na stan tego RockShoxa, bo tutaj delikatnie widać, że jest może coś zapoconego. Natomiast no, jest to tani full na rozsądnej klasy o sprzęcie, korba na kwadracie albo na oktalinku. Otwarty wahacz, hamulce, wszystko co potrzeba jest. Znowu idziemy w górę cenowo. Kolejny full z RockShoxem. Fajny amortyzator z tyłu. Duży trójkąt, także tu myślę, że bidonówka i ta większa i ta mniejsza wejdzie, hamulce hydrauliczne. Tak to się prezentuje. Zobaczcie, jakiej klasy osprzęt. Deore L X, jedne z najlepszych hamulców, które są. Mamy tutaj bardzo zarąbiste klameczki, bo odchylając je do góry zmieniamy przerzutki klamką hamulcową. Wcale nie trzeba korzystać z manetek. Ja te manetki bym pozdejmował, już kiedyś miałem taki rower. Hydraulika z hamulcem z, i, i klamka hamulcowa od razu jest zmieniaczem do przerzutki. Także mega fajny osprzęt. Mi się na tym super kiedyś jeździło. Miałem jeden taki rower, powiem wam, że sztos. Z tym, z tą Deorką L X-em. No X-Fusion Damper całkiem niezłej jakości.
Zobaczymy jeszcze, jaki hajs trzeba na to położyć. Całkiem rozsądny full, tysiąc siedemset pięćdziesiąt złotych. Powiem Wam, że drugi, druga ta propozycja ja ją uważam raczej za sztos w tym zestawieniu. Mega lekki, zadbany rower, cały rower jest na sprzęcie L X oraz X T. Amortyzatory z regulacją skoku oraz twardości, nowe dwie opony. Dla znawców tematu nie muszę nic opisywać. Zastanowiłbym się nad tym mocno. Gianty N R S to są już rowery stare, które są dość mocno wysłużone i tutaj klient ostatnio nam przywiózł dwa takie rowery i były problemy z nimi trochę, żeby je dobrze przeserwisować. Natomiast słuchajcie, no mamy RockShoxa z tyłu, mamy całkiem fajny tutaj osprzęt, hamulce hydrauliczne, L X-y, y, zmieniacze do przerzutek, manetki. Także mamy RockShoxa Rebel z przodu, zarąbisty amorek, dosyć dobre piasty, firmowe obręcze. Korba chyba była na Halowtechu, dokładnie na Halowtechu dwójce. Także ciekawa propozycja, no i duża rama, czyli dużo baterii tu wejdzie. To jest plus, te ramy nie są jakieś super solidne, no ale to pośmigania na takim M X-ie trzydzieści H bajeczka. dwa tysiące trzeba za to położyć, uważam, że cena adekwatna do jakości, którą ten rower sobą reprezentuje i do jakości osprzętu. Dwa firmowe zawieszenia, warte jednak paręset złotych albo ponad tysiąc. Także polecam. To był ten Giant. Karerkę nie wiem, czy już żeśmy nie oglądali, a nie, tej jeszcze nie było. Też sensowna rama. Carrera Banshee Full Suspension. Bardzo fajne geometrie mam te Carrery. Tu zobaczcie, też Wam wejdzie duży w miarę akumulator. Też raczej skrzynka, bo tu mocowanie dampera jest w takim miejscu, że nie za wiele, yy, nie za duży bidon wsadzimy. Natomiast bardzo fajny rower pod elektryfikację. Opony raczej takie bardziej terenowe by trzeba było zmienić. Widać, że rower jest w sensownym stanie. Ma hamulce hydrauliczne, przód, tył, klamki, manetki, dobrą geometrię, markowe zawieszenie. Korba chyba jest na Halowtechu. Jeszcze sobie przeklikam. Niezniszczone siodełko nawet. Markowy osprzęt także. Nic tylko brać dokładnie. Też fajna karerka. Mamy tutaj potem bardzo dużego Kellisa, z tego co pamiętam.
Zobaczcie, markowy damper, markowe przednie zawieszenie. No kasiora dwa sześćset i raczej dla osób metr osiemdziesiąt pięć plus. Mały opis, więc sobie wywnioskujemy. Korba jest na Hallotechu. Hamulce są chyba na hydrauliczne, nawet na pewno. Z przodu można by jedynie przednią tarczę wymienić, tak to bardzo ciekawa propozycja do elektryfikacji. Kolejny rower, który tutaj mamy, to jest e, Felt. Znalazłem Wam Felta. Felt jak to Felt, nie każdemu się musi podobać, ale stosunek cena-jakość jest naprawdę na propsie, bo zobaczcie, co tu macie. Foxa z przodu. Trzeba zobaczyć, w jakim stanie. No niestety, rower jest pęknięty. Nie doczytałem tego wcześniej. Stąd ta cena, więc raczej nie będziemy nim zainteresowani. Specialized z malutką ramą pod skrzynkę, natomiast też z całym wolnym trójkątem dla osób niskich. Bardzo ciekawa propozycja, tu jednak wejdzie sporo baterii. Cena jak to cena, natomiast jest bardzo duży skok przedniego amortyzatora. Jest markowy damper, zaraz zobaczymy sobie, na czym on dokładnie jest. Rama piętnastka, także dla osób metr pięćdziesiąt, metr sześćdziesiąt myślę, że idealna. Amortyzator Fox Brine, także bardzo dobry. Przód R S T, Titan Air, generalnie niezły. Nie jest to klasa może Manitou albo RockShoxa czy Foxa, ale też dobry. Korba na X-Techu, przerzutki przód i tył, klamkomanetki, L X-y także też te bardzo fajnej jakości, hamulce tarczowe, hydrauliczne, gripy Specialized, drugi jakiś tam droższy mostek na kierownicy i tak dalej. Myślę, że ciekawa propozycja w tej cenie. Wygląda, że w rowerze było trochę rzeczy robione, także można oczekiwać, że będzie on w dobrym stanie. Trzeba to oczywiście zweryfikować. Mamy jeszcze tych rowerów trochę, także jeszcze trochę wytrzymajcie. To był Specialized. Teraz mamy Epica. Specialized Epic. Też podobna rama, też malutka, aczkolwiek tutaj już trochę bardziej siodełko wysunięte, więc dla osób, które, e, myślę, że dla kobiet bardzo fajny rower, ponieważ on ma niziutko tą poprzeczkę i też wejdzie całkiem fajna skrzynka. Amortyzatory działają poprawnie, to najważniejsze, wycieków na zdjęciu nie widać. Fox, amorek tylny, tutaj też mamy damper markowy, Halotech, korba, także markowa obręcz, Maxxisa opony, więc widać, że ktoś nie oszczędzał za mocno, hamulce full hydrauliczka, także super. Zobaczymy, co tu jeszcze mamy ciekawego.
To był Epic. Jeszcze mamy sześć rowerów. Tu macie droższą propozycję za trzy tysiące. Duża, fajna rama Gianta. Nie wiem, czy tu nie będzie zamkniętej osi z tyłu. To by trzeba było popatrzeć dokładnie. Mamy Halotech, osprzęt Full X T, fajny stan, widać, że rower niezniszczony. Także mamy markowy przedni amortyzator, markowy damper Foxa, także to super. Dosyć duży trójkąt, czterdzieści dziewięć rama, więc taka całkiem, słuchajcie, spoko. No i tutaj wejdzie coś dużego w ramę, albo duża skrzynka zabudowa, albo podejrzewam, że z bidonówką przy tej ramie też nie będziecie mieli problemu. Także polecam się tym zainteresować. Hydrauliczne hamulce, przód i tył. Fajny rower. Całkiem, całkiem fajny rower. No, trójeczkę musi kosztować, natomiast warto, myślę. Co to było? Teraz Forks Full. Tej propozycji nie wiem, czy wcześniej nie było. Chyba nie. Też jest to rower już trochę droższy, natomiast też jest na Hallotechu, hydrauliczne hamulce, przód, tył, tarcze, markowy damper, markowy przedni amortyzator, rama raczej dla osób trochę mniejszych, no i tutaj koniecznie skrzynka, bidon raczej nie wejdzie. Natomiast pod elektrykę też spoko opcja i trzeba zobaczyć, czy ten wahacz jest otwarty. Tak to macie zestrojone X T R, czyli najlepszy osprzęt jaki jest. Jakieś tam drobne ślady zużycia widać. Rama L K, czyli też taka nie najmniejsza. Ta poprzeczka tu sporo miejsca wycina. O, Fox, jest damperek, super. No dobra. Do tego już widzieliśmy. Commercial Meta. Rower na pewno z zamkniętym wahaczem. Idealny do Bafanga P B S A H D. No i tu macie Foxa damper. Bardzo dobry przedni amortyzator. Axel chyba, jak się nie mylę. Bardzo dobry wahacz, jak to w mecie. No meta jest droga, natomiast to jest typowy rower zjazdowy do mocnego katowania. Idealny w teren, właśnie dlatego B B S A H D, żeby go wrzucić i się nie przejmować. Wahacz jest zamknięty, Mxusa ani trzy K Turbo, ani trzydzieści H nie zamontujecie, a skrzynkę trzeba zabudować mm, akumulatorem, ponieważ ten trójkąt nie jest za duży. Natomiast do takich mid-drive'ów super rower bardzo, bardzo, bardzo polecam. Co tu jeszcze?
B M C. Chińczyk. Drogi Chińczyk. Powiem Wam szczerze, że on się znalazł w zestawieniu wyłącznie na to, że ma dobry amortyzator przedni o dużym skoku, bardzo dobrej jakości damper, rama powiedzmy klasy średniej, no i oczywiście myślę, że z bidonem może być ciężko, ale ramę można zabudować, będziecie mieli bardzo fajnego elektryka. No i hamulce oczywiście hydraulika i korba jakaś będzie sensowniejsza tutaj. Nie wiem, nie wiem czy nie jest na presficie przypadkiem. Zaraz sobie zobaczymy parę zdjęć. Nie, na Hallow-Techu jest. jeden na dziesięć, do dziesięciu przełożeń obsługuje silnik, natomiast chyba jest wahacz też zamknięty, w związku z tym raczej Bafang B B S H D tutaj się kłania. Dobra, zostały jeszcze dwa rowery. To jest oferta bardzo dziwna, bo wybrałem Wam ramę Fatbike'a full i tutaj jest oferta na samą ramę za dziewięć stów, nową. Generalnie wygląda to tak, ramy są stalowe, natomiast kupujecie to z przednim i tylnym zawieszeniem, jeżeli dobrze rozumiem, a w związku z tym nie jest to wcale zła propozycja, bo amortyzatory do fatbike'u są mega, mega drogie i rzadko który fatbike jest na fullu. Tu możemy sobie zrobić skrzynkę, zabudować całą ramę bateriami, wrzucić M X trzy K Turbo albo na przykład Bafanga siedemset pięćdziesiąt, przystosowaną pod rozstaw fatbike'ów. No koła trzeba zrobić, natomiast ten rower finalnie, e, jako takich seryjnych fulli, sama rama z damperem to sześć, sześć i pół stówy, koszt przedniego amorka trzysta pięćdziesiąt, czyli macie w tych dziewięciu stówach, powiedzmy tysiącu złotych, mieścicie się z pełnym zawieszeniem do fatbike'a. Bardzo ciekawa propozycja. Ja bym osobiście nad fatbike'iem pomyślał, jak macie gdzieś piach, jakiś teren, lubicie po śniegu jeździć cały rok. Fatbike fajna sprawa. Tak żeśmy ostatnio przerabiali parę sztuk, również fatbike'ów, to całkiem to spoko wychodzi. I ostatni rower z Krotoszyna, Zagłębie Dziupla, Krotoszyn, Milicz. Kto wie, ten wie, o co mi chodzi, więc sprawdźcie legalność tego roweru. Tu miejsce na skrzynkę, bidon tutaj raczej chyba nie wejdzie, chociaż może, bo rama wysoka dla wysokich osób. Macie tu ogromną skrzynkę, myślę, że to sto sześćdziesiąt ognisk spokojnie wejdzie w taki rower. Raidon średni amortyzator, ale jest, yy, na, broni się na pewno hamulce, hamulcami hydraulicznymi, korbą na Hallow-Techu, osprzętem. Jest damper markowy, Manitou bodajże S P V. No ten Raidon taki średniej jakości jest, więc to może w przyszłości będzie trzeba wymienić. Natomiast bardzo dużo miejsca pod baterię. Dla wysokich osób rama X L K. Ciekawa propozycja.
Chyba to jest wszystko, nic więcej dla Was nie mam. Natomiast myślę, że bardzo ciekawe, yy, bardzo ciekawy był przegląd tych fulli, bo rowery ogólnie, słuchajcie, zdrożały. Nie myślałem, że będę miał taki kłopot, żeby Wam coś znaleźć do kwoty tych trzech tysięcy złotych, że tak mało będzie tych ofert. Zazwyczaj zamykaliśmy się do dwóch, rowery podrożały. Natomiast biorąc pod uwagę, że jest początek lutego, to warto się już za tymi rowerami rozglądać, szczególnie za tym, co Wam przygotowałem, bo przygotowywałem się do filmu około trzech godzin. Zajęło mi wyszukanie w ogóle jakichś rowerów, żeby znaleźć to w fullu w rozsądnej cenie, na markowym osprzęcie, na dobrych amortyzatorach, na hydraulicznych hamulcach, no bo to oczywiście jest wyznacznik tego, żeby ten rower było sens kupić. Jeżeli chodzi o składanie roweru od zera, to mniej więcej patrzyliśmy na nowych częściach. Biorąc pod uwagę, że rama kosztuje około osiemset do dziewięciuset złotych, to rower wychodzi około czterech tysięcy, więc ja zdecydowanie wybrałbym fulla, który ma wszystko. Mógłbym sobie go sprawdzić i na pewno macie tutaj dużo lepszy osprzęt niż taki, który w tych czterech tysiącach moglibyśmy kupić nowy. Także polecam. Zapraszam do zakupu tych rowerków. Posprawdzajcie dokładnie stan w serwisie, jak się na tym nie znacie. No i możecie do nas przysyłać rowery również na konwersję. Możemy je skonwertować i do Was odesłać. Możecie do nas wysłać taki rower pocztą i my go skonwertujemy, ocenimy stan, napiszemy, co trzeba w nim wymienić, zrobimy serwis. No i potem najchętniej zapraszam na odbiór osobisty takiego roweru po elektryfikacji, bo wiadomo, że można dostosować wtedy wyświetlacz, kąt kierownicy, hamulce odpowiednio podregulować, yy, sprawdzić, jeżeli klient ma jakiekolwiek uwagi, to wszystko możemy tu zrobić na miejscu. Oczywiście, jeżeli nie, no to pakujemy taki rower i wysyłamy po konwersji również do klienta. Wszystkiego dobrego, dziękuję za uwagę i do zobaczenia.